No siemanko, siemanko mistrze, z tej strony Razeer. Tak jak wam obiecałem, gdy tylko się czegoś ciekawego dowiem o multiplayerze Call of Duty Advanced Warfare, od razu zrobię jakiś materiał. No i cóż, potwierdzono, że będzie jednak Nuclear w Call of Duty Advanced Warfare, więc właśnie postanowiłem zrobić takowy materiał oraz też powiem o kilku małych sprawach. No i cóż, tak jak dokładnie już słyszeliście, Nuclear jednak jest potwierdzony w Call of Duty Advanced Warfare. E, dzisiaj e, na fanpage'u pingwina kropka p l zobaczyłem screen z o właśnie tym, że jednak Nuclear będzie. Gdzieś w tej chwili będziecie widzieli ten screen na ekranie. Nuclear jest potwierdzony za trzydzieści zabójstw, dostaniemy jakiś tam emblemacik, najprawdopodobniej tak jak to było w Call of Duty Black Ops dwa. Nie będzie żadnej bomby typu Nuke, Moab czy K M, będzie to zwykły emblemacik, tak jak w Black Ops dwa. A powiem wam, szkoda, bo jak na przykład się wbijało tego K M-a, Moaba czy też Nuke'a, to jak się go puszczało, to był taki rozpierdol na mapie, wszystkich wypierdalało w kosmos i to było naprawdę dosyć spoko. Zdobywało się tego... Mm, Moaba czy tam Kema e, i puszczało się go i miało się też kilka zabójstw i miało się też satysfakcję, że się wbijało coś takiego i że po prostu ten Kem czy ten też się też Moab wybuchał na tej mapie i siał spustoszenie trochę, tak, bo zabijał wszystkich z przeciwnej drużyny, a tutaj dostajemy tylko i wyłącznie jakiś szary emblemacik. Najprawdopodobniej będzie on wyglądał jeszcze gorzej niż w Call of Duty Black Ops dwa, bo w Call of Duty Black Ops dwa były jeszcze jakieś tam fajne te emblemaciki za te dwadzieścia pięć, trzydzieści i potem jeszcze ten e, karta gracza za Nukleara też dosyć fajnie wyglądała. A tutaj, tak jak sami widzieliście na tym screenie, jakieś kółeczko i w środku pisze trzydzieści. W ogóle, what the fuck? W ogóle Advanced Warfare to jest straszna i to straszna zrzynka z Black Opsa dwa. E, Peak ten ściągnęli, Nukleara ściągnęli, e, streak, streaki też zostały w dużej mierze też pościągane z B O dwa, ponieważ tam były strasznie podobne. I podobne, podobnie działały, na przykład Paladin, U A V, działko strażnicze, ten Dragonfire też tutaj jest. Także tutaj naprawdę dużo rzeczy zostało pościąganych z Black Ops dwa, Advanced Warfare A K A Black Ops dwa. Tak naprawdę no, w dużej mierze jest to zrzynka z Black Ops dwa, również z innych gier, ale w większości z B O dwa. Także dobra, ogólnie to już nie będę pierdzielił, że to jest zrzynka, bo tak jak już mówiłem, ja nie lubię, jak ktoś na przykład mówi, że mm, to jest połączenie jakichś tam in-, innych gier, tak? Ale ogólnie to jest straszna zrzynka z Black Ops dwa, naprawdę. Eee, dobra, powiedziałem już, już o nuklearze, będzie nuklear za tych trzydzieści killi, najprawdopodobniej będzie to tylko za trzydzieści gunstreak, więc będziemy musieli zrobić to z samej broni, nie będzie można używać przy tym score streaków, no tak, score streaków, tak jak było to w przypadku Modern Warfare dwa, ale tam był nuke, tam chociaż coś wybuchało, tam było boom, A tutaj nic. E, by the way, jeszcze Day Zero Edition, ponieważ dowiedziałem się, że mm, przy, jeżeli zamówicie Day Zero Edition i będziecie mogli zagrać przez dwadzieścia cztery godziny jeszcze przed premierą, to będą dostępne tam tylko i wyłącznie cztery mapki, z tego co się nie mylę. E, te, które zostały pokazane właśnie na Gamescomie, zostaną udostępnione właśnie trzeciego listopada. Z tego to się nie mylę, ponieważ mogę się tutaj mylić, ale takie info gdzieś tam wyczytałem na necie przed chwilą. Także tylko cztery mapki w Day Zero, ale już myślę następnego dnia w oficjalną premierę te wszystkie mapki powinny zostać udostępnione, o ile będą takowe, ale raczej powinny być. No i dobra, to by było na tyle, magistrzy. No i cóż, trzymajcie się, na razie, cześć, hejka, do widzenia.